A no rudze co? Byś mi choć tę mietłę naprawił, tacho z krawatura nie mogę zamiatać.
Może by mi naprawił.
Ojciec, a nie wiesz, gdzie ta nasza Andzia się podziała?
Nie wiem.
Nie ma i nie ma. Gdzie to łazi? Jeszcze nam co do chałupy przywlecę.
No i no.
Przecie łony to tylko fiu bździu w głowie.
Chodź, chodź. Chodź pomału, chodź.
Ciąg, Andziu, ciąg, bo się jeszcze nie wydała, już ci pora.
Ciąg, ciąg, a od nie chce ci się ty kawalerki.
Tak.
Ciąg, ciąg, a pamiętaj, że możesz się nam wykupić, bo jak się nie wykupisz, to będziesz miała z nami do czynienia.
A ino, a ino. Chodź, chodź.
Idźcie, baby, idźcie. A ostrożnie.
Chodź.
Pomalutku.
Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
O,
Na wieki.
Witajcie, witajcie.
jak tu mają wąsko.
Pochwalony Jezus Chrystus!
Pochwalony Jezus Chrystus! Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków witajcie.
Na wieki wieków, witajcie.
A no cóż wyście ty nasy Andzi zrobiły? Oci psia wiary do
Cicho, baby, cicho. Przez to, matko, prowadzimy wam was o Andzie, bo my z babami były w karczmie. Wiecie, jak to przy zapuście, trochę my się poszły poweselić. Baby, cicho. Ale my stamtąd musiały iść, bo zaczęli chłopy za nami przychodzić. No i szłymy dali we wieś. Ale spotkajmy was o Andzie i ona chciała dziewo syna z nami iść. No ale ona jeszcze nie może, bo ona się jeszcze nie wydała, to ino tak może chodzić.
o sprawy.
Musi się nam wykupić, bo jak nie, to kloca nie odejmiemy.
No.
Mamo, tato, pomóżcie!
Oj, biedno, Andziu, biedno.
Pomożemy, pomożemy.
Pomożemy ci, pomożemy.
Matka, masz tu klucz, idź do kumory, przynieś dobrego jodła, kiełbasy, spyrki i placka.
O, o,
Trzeba gości uczęstować, no i Andzie wykupić, a gorzołkę
o. Prawda, prawda, prawda.
Prawda.
postawię ją.
O,
O,
Będzie,
będzie gorzołka.
będzie, będzie.
będzie.
Zaproszamy do stoła, zaproszamy.
A Bóg zapłać, to chodźcie, baby.
Weź se, Andzia, to weź.
A no to się kumoski rozbierzmy, bo tu takie gorąco.
Ty se tu stój, Andzia. Stój se tu.
A no tak, na polu zimno.
Trochę się trzeba rozbierzmy się, bo ciepło w izbie.
Ale się napolili.
To dla Boga. Puśćcie mnie
No
No to
tu, Hanuś.
tam termo.
zapraszamy.
Mają kumo, ten chrzestny ojciec, mają krzesło.
Mamy tu placka, mamy kiełbasę.
O, szeroko.
O,
Jak zopust, to
jak z opust, to z
Komora
zopust.
opust, a jakże?
otwarto.
No to najlepszego.
No zdrowie, chrzestny ojce.
O, Bóg zapłać za pomoc.
Lejcie ta dużo.
Macie tu piyknego chleba.
Zdrowie, kumosiu.
Placek.
A zdrowie, kumosiu, zdrowie.
O, ostro. Naleję ci dużo, bo...
Alem sie zdrozyła. Nie lej mi dużo.
No, bo ostro.
Zamkłam.
A jo to może bym się napiła do kumotra.
No spróbuj.
Napijmy się, kumoterku, napijmy, napijmy. Ino się ty z kumoterku nie bijmy, nie bijmy.
O co by my się mieli bić?
Ano prawda, nie po to my przyszli, żeby my się bili, ale my tu przyszli, byśmy się bawili. To zdrowie, kumocze wase.
Na zdrowie, na zdrowie, ale nalejcie komu innemu. Ja już stary, już nie mogę.
No to zdrowie, kumosie.
Baby, wiecie co? Jak się Andzia wykupiła, to i zdejmijcie już tego kloca, niech się dziewucha nie morduje.
A no zdejmiemy, zdejmiemy.
Zdejmijcie jej.
Chodź, Andziu, chodź.
Ja naleję kumosi i jeszcze będę miała do was, kumocze, taką prośbę.
Ha, zdrowie.
Nie jo, ale wszystkie my baby.
Tak, wszystko.
Bo my, jak tam były w karcmie, to my się tam uweseliły, wiecie, starym zwyczajem.
No widać po was, widać.
Ale chłopy nos tam podglądały. I my musiały tu przyjść. Pozwolicie, żeby my se tu u was zahulały.
A hulajcie.
A tam nam grał taki Jasiek. To pozwolicie, żeby on tu przyszedł nam coś przygrał.
Niech przyjdzie.
Bez muzyki nijak.
O, wiadome, wiadome.
No nijak nie idzie.
To idzie ta Zosiu po tego Jaśka.
Tak nie wiem, gdzie on tam został.
To baby, jak zaprosają, chodźcie Matuś, chodźcie, nie stójcie tak.
Jasiek! Chodź, Jasiu, chodź, gospodarz pozwoli.
To się poczęstujmy.
Chodź, chodź.
O, jaki koło.
Ciepło w izbie jest, chodź. Siadnij se tam koło pieca.
Ale odrobinę, bo ostro.
Przepijemy.
Witaj, Jasiu, witaj.
Witajcie, witajcie, jak się ma.
Witaj, witaj, Jasiu, witaj.
Siadaj, Jasiu, tu przy piecu. Będziesz grał tak, jak my ci będziemy śpiewać.
Tak, zapłacone mo.
Mo, no jeszcze z tamtej, z karcmy mo zapłacone.
O, baby nie za dużo.
Matuś, napijcie się i wy.
Pomału, baby, pomału. Ty, kumasiu, chodź ku mnie, ja ci coś chcę powiedzieć, a o twoim kumoterku, a jeżeli chcesz wiedzieć.
A to na zdrowie.
Ano
To ja się
Chodź, kumosiu, Jasiu, groj.
jak tak, to idę.
pójdę ogarnę trochę.
Idźcie, idźcie.
A no idźcie.
A my też pójdziemy zahulać.
Idziemy kumoski.
Baby, chodźcie do hulacki.
A łoberecka!
Będzie to, będzie, będzie, bo to za wolno do nos, my takie rozochocone coś i ca szybciej.
No. Szybciej, szybciej by pasowało.
Tak. Grojze, Jasiek, grojze, niech ci się nie trzymie, niech se potańcują same gospodynie.
O. Tak może być.
Groj, Jasiek, poleczkę, baby!
Muzykę wystroić. Muzykę wystroić.
Baby, baby, nie ma chłopów, skokamy?
Pewnie! Na wysoko!
Skokamy! Na konopie! I na len, baby!
Anuś wysoko!
Aby były urodzaje!
Nos tu radzi, żeście nos nie radzi.
A cóż to słychać?
Hej, bo cię nos cudową gromada prowadzi.
Już są. Baby, już przylazły. Baby, weźcie ten klocek, weźcie tego klocka.
Hej, bo cię nos cudową gromada prowadzi.
No połóżcie.
Coś się tam dzieje.
Już przyszli.
Należy nos nasi.
Dość, dość.
Siadamy jeszcze, siadamy.
Siadamy jeszcze.
Zdrowie, zdrowie, baby.
Schowamy tą koszulkę, bo
Jak żeście nos radzi, to nas przywitajcie.
Głowy schowaj, bo byś...
Hej, a żeście nie radzi, to nos wyścigajcie. Hej, a żeście nie radzi, to nos wyścigajcie. I wesoło!
Siadajcie.
Wesele przyje wszyscy.
Pochwalony Jezus Chrystus!
Na wieki wieków. Witaj.
Pochwalony witajcie!
Poczekajcie, bo nie ma matusi, bo jako wystrasono, że nie ubrano, posła się przebrać.
A ino!
Się teraz przestraszyła.
Poczekajcie, poczekajcie, niechże się ona ubierze.
Tyle gości w domu.
Witajcie, gospodyni!
Witajcie, witamy. Serdecznie witamy. Zapraszamy do stoła.
Ja jestem Zopus, maltańskie książę. Idę z dalekiego kraju, gdzie psy łogonami szczekają, ludzie godają łokciami, słońce o wschodzie zachodzi, a o zachodzie wschodzi, a kurce kokosy rodzi.
O!
Niech będzie pochwalony, przypuśćcie mi, pani matko, że mnie ogolony. Niech...
Seś wam tu, pani matko, do chałupy za jojka, spyrkę i krupy. Dejcie nam, co mocie dać. Nie dejcie nam długo stać, bo tam księżnicka wygląda, a na wszystkie strony ogląda, a na wszystkie strony obraca, gdzie się ty maltański książę obraca. Przyszli my tu po zopuście, a wy nas do izby wpuśćcie. Dwie spyrecki do skrzynecki, dwa jojecka do koszycka. Na szczęście, na zdrowie, co by się wam darzyło, wszędzie dobrze rodziło. W oborze, w kumorze, wszędzie dobrze.
Bóg zapłać wielki, Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Dejcie tak gospodź. O Bóg zapłać wam stokrotne.
Aleś ty wystrojony. O ty zapuście.
Aj no.
Witajcie, gospodarzu.
Witajcie, witajcie.
Przyszli my tu do was, bo my zobaczyli, że u was się w izbie światło poli i tak łazemy od chałupy do chałupy i przyszli my też do... Chłopy, a co te nasze baby tu robią?
Krowy niedojone w domu.
Zostawili nas na gospodarce, a same tu przyszły się biesiadować.
A wy za nami. A wy
No.
Takie nasze prawo.
za nami. Tak. Zapust jest.
A ja?
Gospodarzu, słyszeli my, że macie tutaj podobno Andzie na wydaniu. Może by tu jakiego kawalera między nami znalazł.
A jakby był robotny, a bogabojny, może by i był.
Gospodarzu, mam jeszcze taką jedną ogromną prośbę.
No, słucham.
Jak my tu nasze baby znalazły i my tak se chodzimy od chałupy do chałupy i tam za oknem czekają muzykanty. Jakbyście ta pozwolili se w waszej izbie zahulać, to ja bym poszedł po nich i bym ich przyprowadził.
No idźcie, hulajcie, tylko polepy nie rozwalcie.
No to dobre, chłopy, jak gospodarz zaprosili, to idźcie na jednego. Idę. Chodźcie, chłopaki, bo gospodarz pozwolili se zahulać.
Zdrowie, Franek.
A no możemy.
Siadajcie tam na zopiecku.
Nie, nie tak źle. Kołoca się poczęstujcie.
No.
Pochwalony, pochwalony.
Nie pijcie po dusach, chłopy, bo ostro. Jest.
A prawo. Tak do hulat.
Dejcie z jednego mi, bo mi się...
Dajcie mu jednego.
<laughs>
O!
No ale dobre, jak gospodarze pozwolili pochulać, no to nie będziecie my tu siedzieć za stołem. Maryś, chodź.
Dobrze, jak tak, to idę.
Hanuś, idź.
Macie tu, chłopaki, do basu. I na początek zakulamy se walcyka. Gdybym się ptoskiem stał, te góry przeleciał, to bym ci, Dziewczyno, dzień dobry powiedzioł, to bym ci, dziewczyno, dzień dobry powiedzioł. Hopa! I wesoło! Dzień dobry powiedzioł, usiadł na leszczynie, śpiewołbym ja, śpiewoł o swojej dziewczynie. Śpiewołbym ja, śpiewoł o swojej dziewczynie. Hopa! Śpiewołbym ja, śpiewoł od rana do rana, żeby usłyszała dziewczyna kochana, żeby usłyszała dziewczyna kochana.
Stójcie, muzykanty. Jŏ bym se terŏz zaśpiywała. Jak mōj much, to jŏ tyż chyba. Ale musi mi przypłacić.